Hilda i Hans na Śląsku se mieszkają. Nie poradzą zrozumieć, co oni se tam bebrają.
Hilda, co ci się dzieje? Proszę księdza, ja tęsknię za Hansem. O, jego dopiero dwa dni nie ma, a ja już za nim tęsknię. No ale Hans pojechał na wakacje. Przecież przez tyle czasu, przez cały rok czekał na to, żeby wreszcie pojechać. Pojechał z księdzem Maćkiem, jest nad morzem, dobrze się bawi.
Hans, jesteś nad morzem. Czy tobie się podoba tutaj? Ta woda, słońce, czy jest pięknie? O, mi się nie podoba. Tęskno mi za Hildą, sam jakie glony ino w tej wodzie, zimny ten Bałtyk. Dejcie pokój, ja już by chciał z Hildą się widzieć, z dziećmi by chciał się widzieć, a nie sam tak daleko od wszystkich. Co tu zrobić, jak sam siedzę na tej plaży ino dziób mōm wystawiony w te słońce, bas mi rośnie, mo co przynajmniej te słońce opolać, ale tak to mi jest tęskno. O, no troszeczkę tych glonów jest. Ja, no je pięknie, ale lepiej, żeby była Hilda i żeby...
Bawi. A my siedzimy w domu. My tu musimy zostać i czekać, aż my będziemy mogli pojechać na wakacje. Hilda, ale my już na wakacje jedziemy za niedługo. Już w środę ruszamy. Jupi! To ja się bardzo cieszę. A czy pojedziemy odwiedzić y, Hansa i księdza Maćka? Hmm, czy to się stanie, tego nie wiem. Ale musisz być dobrej myśli, a przede wszystkim nastawiać się na to, że dobrze spędzimy ten czas i będziemy się dobrze bawić, opalać i co tylko będziesz chciała. Mm, ja bym sobie chciała polatać po lesie, bo ja bardzo lubię Polesie i tam jest moja rodzina i, i myślę, że y, tam się będzie czuła dobrze. I podobno jagody się pojawiły i podobno grzyby też już są, a ja lubię chodzić na grzyby. No chyba latać na grzyby, Hilda. Ty przecież nie chodzisz, tylko latasz. No tak, przecież ja y, się pomyliłam.
Ja chciałem pozdrowić Hansa i powiedzieć mu, że czekam na niego i tęsknię za nim i mam nadzieję, że się tam nie poparzy. A ja pozdrawiam księdza Macieja i życzę Hansowi i księdzu Maćkowi tego, żebyście się bardzo dobrze na tych wakacjach bawili. Do zobaczenia.
Je, zimno ta woda. Uuu, fest zimno. Ale co zrobić? Trzeba się trochę potoplać. No tak. Pozdrawiamy z zimnego Bałtyczku, ale przynajmniej słońce nas muska. Jo, trochę.
Do zobaczenia. Pa!
Je, ale pięknie. Fajno klara. Mm, poopolą se trochę ta moja gęba.